No i przechodzimy do kolejnego pytania, czyli czy z A D H D się wyrasta? To też ogólnie jest bardzo ciekawe pytanie, bo krąży taki mit, że A D H D to mały, biegający po klasie chłopak, którego totalnie nie da się uspokoić. No, jak wiemy, rzeczywistość wygląda po prostu trochę inaczej. Z A D H D się nie wyrasta, bo towarzyszy ono nam przez całe życie. Zmieniają się natomiast intensywność różnych prezentowanych przez nas objawów. Na przykład u dzieci najwcześniej obserwować będziemy po prostu problemy ze skupieniem uwagi, szczególnie podczas lekcji, nadmierną ruchliwość, impulsywność w słowach i w czynach, czy niechęć do przestrzegania różnych zasad, których będziemy po prostu próbować ich uczyć. Natomiast u nastolatków będą to bardziej problemy z różną organizacją, motywacją, presją w szkole czy impulsywnością. U nastolatków z A D H D zdecydowanie częściej będziemy również obserwować zaburzenia opozycyjno-buntownicze, czyli jeżeli będziesz coś kazać zrobić nastolatkowi z A D H D, to to więcej jak pewne, że będzie on próbował się przeciwko temu zbuntować. Jak to wygląda u dorosłych? No tutaj mamy właśnie mieszankę tych wszystkich cech, ale największe problemy będziemy obserwować w zakresie prokrastynacji, problemach w pracy, trudnościami z utrzymywaniem relacji, czy właśnie problemach z właściwym postrzeganiem czasu, czyli albo się spóźniam, albo jestem grubo przed czasem. Tak więc dlaczego z A D H D się nie wyrasta? No bo jest to zaburzenie bezpośrednio związane z funkcjonowaniem naszego mózgu. To prawda, objawy zmieniają się w czasie i wraz z wiekiem i doświadczeniem po prostu nabywamy różne strategie i metody radzenia sobie z tymi objawami. Dobra informacja oczywiście jest taka, że wielu po prostu dorosłych znajdzie swoją odpowiednią metodę i strategię, która pomoże mu po prostu osiągać swoje cele i wieść dobre życie.